W osiemdziesiątej szóstej minucie wyjazdowego meczu z Chelsea na Stamford Bridge na murawie pojawił się Artur Jędrzejczyk. Dla doświadczonego defensora był to czterysetny występ z Elką na piersi. Jędza debiutował w Legii dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące szóstego roku w przegranym spotkaniu o Superpuchar Polski z Wisłą Płock. Od jego debiutu minęło więc prawie dziewiętnaście lat. Przez ten czas stoper rozegrał nie tylko czterysta meczów, w których zdobył dziesięć bramek, ale przede wszystkim został najbardziej utytułowanym graczem w historii Legii. Cieszył się ze zdobycia sześciu mistrzostw Polski oraz sześciokrotnie wygrywał Puchar Polski. Do swego dorobku dołożył również jedno zwycięstwo w spotkaniu o Superpuchar. Były reprezentant Polski także wielokrotnie reprezentował wojskowych w rozgrywkach europejskich. trzydziestosiedmioletni obrońca dołączył do elitarnego grona zawodników, którzy rozegrali co najmniej czterysta spotkań w Legii. Jędrzejczyk wskakuje na trzecie miejsce w klasyfikacji największej ilości występów w warszawskim klubie i traci zaledwie cztery mecze do kolejnego w hierarchii Jacka Zielińskiego. Niekwestionowanym liderem pozostaje świętej pamięci Lucjan Brychczy, który czterysta pięćdziesiąt dwa razy reprezentował barwy stołecznego zespołu.